Trzy fakty o mnie, które myślę, że Was zdziwią. A w międzyczasie będę przygotowywała śniadaniowego bowla. Jak ja za nimi tęskniłam. Cieszę się, że wróciłyście do Netto. Numer 1. Bliżej mi jest do 30 niż do 20. Mam nadzieję, że nie zaczniecie zaraz pisać wszyscy, a widać, widać, bo bardzo dużo osób mi mówi, że nie widać. Jak myślicie, ile mogę mieć lat? Zostawcie komentarze, zobaczymy, czy ktoś zgadnie. Numer 2 to jest coś, czego naprawdę nikt z Was nie wie na pewno. Ja w Soti pracuję już bardzo długo. To i nawet pracowałam wcześniej, zanim zaczęliście widywać mnie na TikToku i Instagramie. 3 to chyba najwięcej osób dziwi. Mam wadę wymowy. A to nikogo nie zdziwiło. Numer 3. W tym momencie jestem na moim 5. kierunku studiów. 4 kierunki rzuciłam i jestem chyba najlepszym przykładem na to, że jeżeli... A! Wiecie, że coś Wam nie pasuje w Waszym życiu, możecie to zmienić i nie bójcie się. Zdecydowanie warto. A ten oto Soti Bowl będzie dzisiejszym moim śniadankiem. Syfu narobiłam.